Świąteczne dobry wieczór. Takie ciekawe informacje to to, że od jutra Ukraina nie ma prezydenta, bo do dzisiaj miały być przeprowadzone wybory i Rosjanie uważają, że Zełenski od jutra prezydentem nie jest. No taka ciekawostka, może też warto ci, którzy nie wiedzą, właśnie żeby się dowiedzieli, że pan Zełenski zdelegalizował wszystkie konkurencyjne partie, no i stwierdził, że nie będzie planował wyborów, no żeby dać przykład, prawda, powiedzmy, jaką to są najpiękniejszą, największą demokracją. No i inne kraje jakoś nie miały problemu z przeprowadzeniem wyborów w trakcie wojny, no ale jest to problemem na Ukrainie. Może jest to związane ze nierosnącą, a może nawet słabnącą popularnością pana Zełenskiego. Nie tylko wśród zwalnianych doradców i dowódców wojskowych, no ale też przede wszystkim u osób, które <laughs> podlegają poborom i ich rodzinom. To taka przestroga dla Polaków. I też w Stanach Zjednoczonych prezydent traci troszeczkę na popularności, ale stwierdził, że jedna grupa osób mu pomoże odbudować tą, a w zasadzie dwie grupy, tą popularność. Jedną są oczywiście nielegalni migranci, którym funduje bilety do Nowego Jorku, do <laughs> topowych miast amerykańskich, daje im przepłacone karty na tysiące dolarów. Oczywiście nie on osobiście, no, Partia Demokratów, i po prostu ściągają sobie 2 miliony, 3 miliony nowych wyborców, bo tylko w ten sposób mogą je wygrać. Ale dodatkowo jeszcze tutaj wisienka na torcie, no to chcą tutaj się podlizać społeczności, a może raczej jakiemuś lobby transgender, takie <laughs> bardzo popularne słowo, które ostatnio przebija również w Polsce, w kulturze, w różnych instytucjach miejskich, w Warszawie bardzo popularne zjawisko, właśnie promocja operacji dzieci, tak, okaleczania, też niektórzy mówią, że to jest po prostu okaleczanie, znaczy nauka mówi, że to jest okaleczanie i też wewnętrzna korespondencja organizacji największych specjalistów, którzy właśnie ten temat pilotują, wprowadzili od kilkudziesięciu lat do mainstreamu. Sami wiedzą, że to jest okaleczanie. W każdym razie pan Joe Biden, Sleepy Joe, postanowił uczynić Wielkanoc, czyli tutaj wczoraj, wczorajszy dzień, dniem rozpoznawalności osób transgender. To taki uśmiech serdeczny, taki uśmiechnięty z serduszkiem w stronę wszystkich chrześcijan, katolików na świecie. Myślę, że tutaj przychylność <laughs> osób transgender, biorąc pod uwagę zwłaszcza, że to jest mocno powiązane właśnie z okultyzmem, satanizmem, jest jednak w tej chwili dla osób, które dowodzą tym państwem terrorystycznym, satanistycznym, jakim są w tej chwili Stany Zjednoczone, jest dla nich ważniejsza. Może się spodziewają, że coś tam się ich los poprawi i nie będzie tak przegrany, na jaki wygląda w tej chwili, czyli Trylion dolarów, bilion dolarów rocznie odsetek bankowych, to dopiero początek, sprawy sądowe, impeachment na horyzoncie, prawda, tutaj Big Joe, który 10% dostawał od różnych deali, które załatwiał jego synalek, wiele, wiele innych spraw kompromitujących filmów, zdjęć, o których wszyscy wiedzą, ale wszyscy udają, że ich nie ma, tak samo jak wszyscy udają, że ten starzec nie ma demencji i nie jest starym perwerem utrzymującym kontakty ze środowiskami różnymi, handlującymi wiadomo czym, no to dalej udają, że nie wiedzą wszystkie media, no bo wiadomo, że ich właściciele są umoczeni dokładnie w ten sam biznes. Więc takie są ciekawostki na Ukrainie. Mieliśmy też wybuch bodajże wczoraj nowej technologii rakiet 1,5-tonowych, które wyemitowały chyba kilometrową chmurę dymu, taki niezły grzybek, <laughs> prawie jak atomowy, więc Rosjanie się po prostu z Ukraińcami pieścić nie będą. Już w tej chwili firma główna chyba energetyczna twierdzi, że 80% ich elektrowni nie działa. No i w związku z tym, prawda, Zełenski oświadczył, tutaj podpisał Tusk w Warszawie, że będziemy zaopatrywać Ukrainę również w energię. Nie wiem jak wy, dzisiaj taki pierwszy dzień świąt, można się było przejść do parku czy w inne miejsce i posłuchać właśnie, ilu tutaj mamy wyluzowanych przy rosyjskiej muzyce obywateli niegdyś Ukrainy, obecnie tutaj przyszywanych jako polscy, zajadających się pysznymi, wonnymi kiełbasami. To jest właśnie ciekawe, <laughs> że polskich głosów w tych miejscach słychać nie było w ogóle. No ale to zostawiam może już sobie te nasze tutaj, jak to się powiedzieć, animozje kulturowe między Polakami a Ukraińcami z racji właśnie na święta, życzliwość. No ale myślę, że warto po prostu odnotować właśnie tą kwestię, czyli święto demokracji jutro na Ukrainie, gdzie ta demokracja będzie tutaj działała magicznie bez wyborów. No i święto wczorajsze osób transgender w Stanach Zjednoczonych. Jak ktoś dzisiaj nie zdążył świętować wczoraj, no to jeszcze dzisiaj, prawda, możecie, nie wiem, pomalować sobie markerem, czy wywiesić jakąś odpowiednią flagę, żeby, prawda, pokazać swoją solidarność i zauważenie tego niezwykle postępowego, nowego święta. Dajcie znać, co o tym myślicie. Pozdrawiam Was wieczornie i pewnie znowu niedługo wrócimy do ostrej, że tak powiem, jazdy, kiedy tylko skończą się święta, wrócimy do komputerów i trzeba będzie nadrobić wszystko, co przegapiliśmy, a jest tego naprawdę sporo. To już w tej chwili po takim przeglądzie mediów wiem, że dzieje się dużo, ale już Was wieczornie nie będę tym zamęczał. Trzymajcie się, pozdrawiam i do usłyszenia.